Podróże z herbatą. Legenda. Moi drodzy, herbata oolong, czyli herbata czarnego smoka, ma niesamowitą legendę. I chciałbym zdradzić wam sekret, że ta herbata była wynaleziona przez niewolnika cesarza chińskiego, przynajmniej tak głosi legenda, w bardzo dziwnych okolicznościach. A zatem posłuchajcie. Cesarz zlecił swojemu pracownikowi, żeby poszedł na plantację i żeby zerwał liście herbaty i przyniósł liście z powrotem do cesarza. No i pracownik poszedł z koszem bambusowym na plecach, wrzucał liście do kosza bambusowego i w pewnym momencie było bardzo gorąco i słońce oślepiło go i wśród liści krzewu herbacianego zauważył coś się poruszyło. Poruszyło się i on bardzo się przestraszył i zobaczył węża, ale ten wąż urósł w jego oczach do czarnego smoka. Zrzucił kosz bambusowy i natychmiast pobiegł na plantację. Co się stało wtedy? 12 godzin później razem z innymi pracownikami wrócił na plantację, przerażony, mówiąc, że tam coś jest. Wszyscy zaglądnęli do kosza bambusowego, sprawdzili krzewy herbaciane, nic nie było. Ale była jedna bardzo ciekawa rzecz. Liście otarły się, upadając na ziemię w koszu bambusowym i powstała herbata oolong, czyli herbata czarnego smoka. Herbata, która ma właściwości odchudzające, oczyszczające z toksyn, z metali ciężkich, działa pobudzająco, ale również rozluźniająco w niewielkich ilościach i przede wszystkim jest bardzo, bardzo smaczna. Legenda głosi, że cesarz od tej pory już zawsze pił tą herbatę. Tego wam życzę. Podróże z herbatą. Zacznij i ty.